Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. Dzisiaj pokażę Wam, jak kwitnie moja grusza, grusza red faworytka, czyli klapsa czerwona. Grusza ta jest odmianą letnią i została wyhodowana w Stanach. Drzewo rośnie silnie i posiada palowy system korzeniowy. Red faworytka jest rośliną miododajną. To odmiana obcopylna. Zapylaczem może być na przykład konferencja, ale sama klapsa czerwona jest też doskonałym zapylaczem dla innych grusz. Gruszki są duże lub bardzo duże, mają masłowy, soczysty, bardzo smaczny smak. Skórka ma kolor czerwony z fioletowym rumieńcem. Dojrzałość zbiorcza faworytki czerwonej przypada na koniec sierpnia. Tak oto wygląda moje drzewko. Na razie Wam dziękuję kochani, trzymajcie się, cześć, pa pa.